Z podsumowania tegorocznej edycji wynika, że pewne elementy się potwierdziły, natomiast pewne były specyficzne właśnie dla uczestników, którzy w tym roku przystąpili do rywalizacji.
A to prawda, to prawda. Rzeczywiście ten program edukacyjny jest, można powiedzieć, no dosyć taki urozmaicony, tak, zróżnicowany. Scenariusze są różne i zdawałoby się, że w bankowości, w której wszystko wiadomo, a powinny działać te same czynniki, jednak one działają z różnym natężeniem. I tutaj ten, ten właśnie scenariusz pokazał, że rzeczywiście pamiętanie o depozytach a vista, <laughs> o których tutaj wszyscy chyba powinni wiedzieć, no nie, nie, nie dotyczyło wszystkich zespołów. Tak? Jakoś tak się może troszeczkę w tych swoich decyzjach skoncentrowali na obligacjach, na spekulacji, na, na, na tym, co z tymi papierami. Tutaj ta magia tego szybkiego zarabiania, magia zysku, bo to można kupić bardzo duże od razu partie, tak? Duże pakiety.
Gra ma tę zaletę, że pozwala na apetyt na ryzyko.
O, zdecydowanie tak. No tutaj rzeczywiście ten apetyt na ryzyko cały czas zresztą podkreślamy. Zdarzają nam się zespoły, które jakąś mają taką awersję do tego ryzyka. To widać od razu, że tutaj bardzo ostrożnie podejmują decyzje o stopach procentowych, kupują małe pakiety obligacji, ale z czasem zmieniają strategię. Niektórzy, nie jest to zła, zła strategia, tylko też rzeczywiście trochę trzeba uważać na swoje wyniki, zyski, które się uzyskuje, żeby nie popełniać tych błędów na, na tych małych pulach, powiedzmy, również. No. Także tam jest, jest szansa i, i ta, z takim małym portfelem zająć też doskonałe miejsce.
Z tego, co pan mówił, zwłaszcza drugi rok działania przynosił premię za konsekwencje.
Zgadza się, tak jest. Tutaj rzeczywiście ja obserwuję od wielu lat, że wielokrotnie właśnie doświadczenia, które zbiorą uczestnicy z pierwszego roku, myśmy go tak sobie umownie nazwali ćwiczebnym. Tu wyniki nie liczą się jeszcze. Natomiast umiejętność wykorzystania tych doświadczeń w drugim roku jest decydująca. Rzeczywiście trzeba wiedzieć, co w danej chwili zrobić i <laughs> umieć już to policzyć, bo to nie może być gra w ciemno. To, to niestety nie, nie, nie skutkuje.